Pikieta rolników wyruszyła z Olszynki do centrum Gdańska. Jednak i tym razem nie obyło się bez niespodzianek. Rozpoczęcie pikiety od samego początku blokowała policja, mówi Jarosław Zygmunt, rolnik z Olszynki.
Przyjechały cztery radiowozy, nie dwa. I nie po to, żeby nas eskortować, tylko żeby nas zniechęcać. Mówili o mandatach, mówili o kolegium, mówili, że te traktory się nie nadają na drogę.
Mimo to rolnicy się nie zniechęcili i swoimi traktorami udali się pod Pomorski Urząd Wojewódzki w Gdańsku, po czym przejechali na Plac Solidarności, podkreśla Zbigniew Grajoszek, przewodniczący Komitetu Protestacyjnego Rolników Pomorskich.
Sygnalizujemy, że wszystkie sprawy nie są jeszcze załatwione. Jest po prostu opieszałość. My jako rolnicy sygnalizujemy w dalszym ciągu, a od tego jest właśnie rząd polski, który bardzo to jakoś opieszale ciągnie.
Rolnicy wciąż trwają w pogotowiu strajkowym, gdyż sprzedaż ziemi przez Agencję Nieruchomości Rolnych nie służy poprawie struktury polskich gospodarstw, lecz prowadzi do ich likwidacji. Sprzedawana po bardzo wysokich cenach ziemia trafia do osób reprezentujących duże podmioty, które są powiązane z kapitałem zagranicznym.